Piękna twarz, bomba w paczkomacie. Kreml testuje naszą czujność. Czas się obudzić. Ukraińska modelka Kristina S. została skazana za wysłanie bomby paczkomatem, choć śledczy uznali, że była tylko pionkiem w rosyjskiej siatce sabotażystów. W tle nitrogliceryna, zapalniki, powerbank jako detonator i tropy prowadzące do Odessy, gdzie prawdziwi organizatorzy mogą dziś pić kawę? Spokojnie, bo Polska śpi. To nie film, to wojna hybrydowa. Rosyjskie służby planowały zamachy w Niemczech, Francji, Wielkiej Brytanii, a Polska była jednym z punktów przerzutowych. W Sosnowcu celem miał być gazociąg. Bomba była gotowa, tylko odbiorca się nie zjawił. Kristina, pożeraczka męskich serc, twierdziła, że nie wiedziała, co przewozi. Ale jej znajomy z Odessy, Diesel, miał powiązania z wywiadem i prosił ją o pomoc dla uchodźców. Pomoc, która mogła zakończyć się eksplozją. To ostrzeżenie dla Polski. Sabotaż nie przychodzi z czołgami, tylko z bombą w paczkomacie. Musimy być czujni, bo wróg nie śpi. Działa przez pionki, przez uśmiechy, przez pozorną normalność. Nie dajmy się uśpić. Udostepnij ten materiał. Niech każdy Polak wie, że wojna informacyjna i sabotaż to nie teoria, to codzienność. Dla bezpieczeństwa, dla prawdy, dla Polski. Bądźmy czujni, bądźmy odpowiedzialni. Tu jest Polska.